W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak można w prosty, łatwy sposób wyhodować własne kiełki oraz przedstawimy Wam tajniki uprawy domowej swoich własnych warzyw i pięknych, kwitnących kwiatów. Lubicie kiełki? Tak? No to dobrze. To do tego potrzebujemy jakiś nasionek, pojemniczków, do których będziemy te kiełki układać. I potem zobaczymy, jak będą rosły. A na końcu zrobimy z nich przepyszną sałatkę, tak.
Sałatkę.
A już macie pomysł na swoją sałatkę?
Tak. Sałata, jajko na twardo, no i jeszcze pomidory
No i nie zapominajmy o kiełkach.
i kiełki.
No tak. A Weronika?
Pomidor, sałata, jajko i kiełki.
No, a dodamy do tego oliwę?
Tak.
Tak, musi być jakiś dressing w sałatce. Także musimy zacząć od y, zakupu nasionek, tak, pojemniczków i do dzieła. To jest na rzeżuchę, to jest na rzodkiewkę i mamy na słonecznik. Możecie otworzyć, zobaczyć, co jest w środku. Tu mamy dodatkowo nasionka słonecznika, no które otwieracie? Ania, rzeżuchę? Dobrze, tak wysuwasz. O, rzeżuchę robimy na wacie, tak.
Wacie.
No, Weronika. O, zobacz. O, a kiełki słonecznika zrobimy na kiełkownicy. Masz tutaj gdzieś jakieś nasionka? O, zobacz. Co tu się schowało? To jest chyba naklejki do kolekcjonowania i nasionka. A Ty tu masz nasionka słonecznika na kiełki. I od czego trzeba zacząć? Może jeszcze zobaczymy tutaj rzodkiewkę malutką. Można kupić mały i duży kiełkownik, w zależności od potrzeb danej rodziny. I co my tu mamy? O, czekaj, bo to się tak ma takie zatrzaski. No, do góry. O, i tutaj też mamy naklejkę i nasionka w środku.
Do wysiania na mały kiełkowniczek i na duży, tak? No to co? Najpierw trzeba nalać wody, gdyż kiełki muszą się odmoczyć, tak? Jeszcze trzeba? Jeszcze. To z tyłu jak przeczytamy, to jest y, napisane, że trzeba y, równomiernie rozłożyć na siatce i kiełki muszą dotykać wody przez pierwsze kilka dni. Chcesz, to możesz otworzyć. No to otwórz. O, a co to jest?
Słonecznik.
Słonecznik. Pokaż, jak wygląda, jak wyglądają kiełki słonecznika. Możesz, możesz rozsypać
Mama.
równomiernie.
Naklejki.
Też są naklejki w środku. O!
Mm.
A tu mamy rzeżuszkę. Rzeżuszkę też możesz równomiernie rozsypać na całej wacie, potem zmoczymy ją wodą.
Mhm.
No. O, tu całe, żeby się nic nie zmarnowało. To jest taka ilość dostosowana na tą e, dużą kiełkownicę. O, możesz równomiernie rozłożyć. Mhm. Tak. Czyli teraz trzeba troszkę podlać wodą tutaj watę. I teraz równomiernie rozlej wodą po całej yy, tyle.
Mama, jeszcze tyle.
Starczy Ci już? Tak? Też trzeba jeszcze wody dolać, bo jeszcze nie jest, yy, nie, nasiona całe nie przykrywają, woda nie przykrywa cała nasionek, a one muszą się troszkę odmoczyć. To już wszystkie jeszcze troszkę polej. No. O, super. O, ja bym jednak, o, jeszcze tutaj nie, do, nie to ten, dolej jeszcze wody. O, pięknie. I tak, i teraz trzeba odstawić yy, nasionka na parapet i za kilka dni będziemy mogli przyjść zobaczyć, jak tam nasze kiełki, czy urosły i czy możemy z nich zrobić sałatkę. I połóżcie ładnie na blacie. O, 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 uwaga. O, pięknie. O, naklejki, kto zbiera naklejki? <laughs> No to weź. A rzodkiewkę też chcecie zrobić? O, gotowe. I teraz Weronika. Wysyp nasionka. No i tutaj kubeczek. Takie malutkie. O, nie całkiem malutkie. O, wszystkie. Tak. <laughs> Ale latająca rzodkiewka. Dobrze. I teraz kto odkłada? Ania, dobrze. Połóż też. No, codziennie podle będziemy podlewać i za kilka dni będziemy próbować, tak? Z czego zrobimy sałatkę. Super. Hashtag zdrowo rosną!